Dzień dobry po raz trzeci, już trzeci, dziś trzeci odcinek programu Pogadajmy o typach na kanale BETFAN na YouTubie. A skoro już o YouTubie mowa, to przypominam, że z hasłem YT, czyli YouTube 600, 600 zł bez ryzyka. Jak zawsze tendencja wzrostowa jest, moi drodzy, ponieważ pierwszy gość tylko jeden sukces, jeżeli chodzi o jego 5 typów. Drugi gość, pierwszy, czyli raz, drugi gość, czyli Krzysiu Marciniak, aż dwa trafione typy, a mianowicie Leicester Manchester United. Krzysiu postawił X2 i Leicester z United zremisowało 2-2, więc Krzysiu tutaj myślę, że mógł sobie zaskarbić wasze zaufanie. Arsenal Chelsea nie wyszło, Manchester City z Newcastle również nie, ale West Ham z Brighton już owszem, Krzysiu postawił na remisik i tak też ten mecz się skończył, 2-2 było także i tu. Liverpool i West Brom nie na korzyść Krzysia, ale dzisiaj jest trzeci odcinek, więc przynajmniej trzy typy muszą wejść mojemu trzeciemu wspaniałemu typowi, gościowi, którym jest, różnie go nazywają. Ja na przykład pamiętam go i zawsze będę go pamiętać jako kometkę, natomiast jest to poważny pan redaktor Piotr Dumanowski. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Klasyczne brawa i nie tylko o Serię A będziemy sobie rozmawiać. Ja muszę trochę przyspieszyć tempo, bo zwykle przegaduję te programy, więc ja dzisiaj postaram się odzywać jak najmniej, a naród będzie chciał słuchać Ciebie. Zatem zaczniemy sobie już tak z przytupem. Najpierw mi powiedz tylko, jak tam po świętach.
Jeszcze się nie ważyłem, ale myślę, że okej.
Jeszcze się nie odważyłeś ważyć.
Tak. Jestem sałatką jarzynową, skoro jesteśmy tym, czy co jemy, to ja jestem sałatką jarzynową.
<laughs> Czyli duża różnorodność, no to jesteś złożonym człowiekiem, to wszyscy wiemy.
Tak.
I co ciekawe, my jeszcze rozmawiamy w 2020 roku między sobą, ale z Państwem już w 2021. Takie czary mary. Zaczniemy od soboty, czyli od 2 stycznia. Mecz Tottenham i Leeds. Jakie są Twoje typy na to spotkanie?
No, tak jak już powiedziałaś o moich poprzednikach, to jest ciężki sezon do typowania, bo dużo niespodzianek. Poprzeczka nie jest wysoko zawieszona, ale spróbujemy ją przeskoczyć. Tutaj myślę, że nie będę przeczuwać jakiejś niespodzianki, chociaż Tottenham jest w dołku. Myślę, że ta końcówka meczu z Liverpoolem, ta bramka na 2-1 Bobby'ego Firmino ich trochę mogła podłamać. Wiemy też, że to jest taki czas intensywnego grania, no ale Leeds to jest zespół wesoły, który gra taką wesołą piłkę, więc najłatwiej byłoby pójść także Obie strzelą może. Tak przeglądałem te wyniki meczów Leeds z czołówką i tam bramek było sporo, bo z Liverpoolem pamiętamy, co się działo na inaugurację, też z Leicester 4 gole stracone, z Chelsea 1-3, z United to w ogóle pożoga w defensywie i porażka 2-6, więc tak bym poszedł w to, że tak może więcej niż 3,5 gola z takim tutaj nastawieniem, że Leeds może znowu sporo stracić, chociaż akurat z City tylko jedną bramkę stracili, z Evertonem wygrali 1-0, ale myślę, że tak wesoły futbol, takie mocne wejście ekipy Marcelo Bielsy w nowy rok.
Zapisuję. W nowy rok. No to lecimy dalej. Zostajemy w sobocie, ale zmieniamy kraj i przenosimy się do słonecznej Espanii. Hola!
Hola, hola amigos.
Buenos dias, Real i Celta Vigo teraz.
Amiga. Real Celta Vigo to jest mega ciekawy mecz, bo Real może nie gra jakoś spektakularnie. Powiedziałbym, że to jest podobna taka droga jak w tym momencie chociażby Interu, ale jednak punktuje i to regularnie. Celta też miała fatalny początek sezonu, a w tym momencie wygrali 4 z 5 meczów, więc tak patrząc na formę, no to zapowiada się na jedno z ciekawszych spotkań w ten weekend w LaLiga. No ale w tym momencie w Realu mamy ludzi w formie, bo to, co wyczynia w ostatnim czasie Karim Benzema, on już właściwie...
Ale mamy też Aspasa, jeżeli chodzi o Celtę. To są zawodnicy, którzy mają najwięcej goli w lidze.
No tak, i też wiemy, że Celta jest bardzo od Aspasa uzależniona i też gdyby chociaż w połowie reszta grała tak jak jego Aspas, to pewnie byliby jeszcze wyżej, chociaż 8. miejsce w tym szalonym sezonie to i tak jest dla nich świetny, świetny wynik. No, Celta słabo gra na wyjazdach, więc to może być jakiś tam punkt zaczepienia, chociaż no bez kibiców, też nie na Bernabeu, a na Estadio Alfredo Di Stefano, więc no w teorii nie ma tutaj atutu własnego boiska, ale jakoś Celta na Balaidos lepiej punktuje. I Real na pewno nie miał w tym sezonie jeszcze takiego meczu zakończonego kanonadą. Co prawda 4 gole wbili Huesce, ale jeszcze takiego spotkania nie mieli, więc może byśmy tak zaszaleli i tutaj wygrana Realu różnicą 2 bramek i tak mocno.
Ale to jest istne szaleństwo, bo przecież w ostatnich 6 meczach oba zespoły straciły tylko po 2 gole, więc bardziej spodziewałam się, że tutaj będziesz obstawiał jakiś taki skromny remisik albo jakieś skromne zwycięstwo Realu.
Nie, tak już pójdźmy grubo. Pójdźmy grubo, tak.
Ten człowiek niczego się nie boi w nowym roku.
Niech się bawią, niech się bawią.
O, a ja widzę towarzysza naszego z tyłu, więc nie sposób się nie uśmiechnąć. Przechodzimy do niedzieli teraz i to, co kometki lubią najbardziej, czyli Serie A. I pierwszy mecz Cagliari-Napoli.
Tutaj akurat, tak jak mówiłem o Realu i o Celcie, że to są zespoły w formie, to tutaj mamy dwa zespoły mocno, mocno w kryzysie, bo Cagliari to jest drużyna, która w ostatnich 2 latach dała się poznać jako zespół nieobliczalny, ale też taki, który jak wpadnie w dołek, to już z tego dołka wygrzebać się nie może. W tamtym sezonie mieli serię 12 meczów bez porażki, nawet bili się w pewnym momencie o Ligę Mistrzów, a potem 13 meczów z rzędu nie potrafili wygrać. Teraz mają już 6 bodaj bez wygranej. No i Napoli, po którym spodziewałem się, że mogą walczyć nawet o Scudetto, ale ten tydzień przed świętami trochę ich, nawet nie trochę, mocno ich zweryfikował, bo porażka z Lazio, porażka z Interem, tylko remis i to wywalczony w końcówce ze słabym Torino, więc myślę, że oni będą mieć ogromną wolę tego, żeby się przełamać. Chociaż Napoli będzie wciąż bardzo osłabione, bo nie ma wciąż Osimhena, któremu ta kontuzja nadgarstka się przedłuża, nie ma Mertensa, więc ta linia ofensywna bardzo mocno jest.
No ale jest Zieliński, to jest chyba najważniejsze.
No jest Zieliński, który akurat gra bardzo dobrze i myślę, że to jest dla niego taki jeden nawet z lepszych momentów w karierze, ale w sumie w Napoli nie ma kto tej gry ofensywnej pociągnąć. Myślę, że trochę czkawką im się odbija to, że tak odstrzelili Arka Milika, bo Arek jest piłkarzem lepszym dużo od Andrei Petagni, a teraz muszą z tym Petagnią w ataku sobie radzić. Nie będzie też Kalidou Koulibalego. No to jest też taka wyrwa mocna w defensywie, ale wraca nasz Sebastian Walukiewicz i to będzie w parze z Diego Godinem. Cagliari sporo bramek traci, no mimo, że trafił tam Diego Godin, co też jest pewnie zaskakujące, ale myślę, że ta wola przełamania się weźmie górę i Napoli wygra tutaj. Myślę, że tak właśnie bym, jeżeli bym miał wybierać zespół, to bym wybrał Napoli.
Czyli rozdarte polskie serce, ale ze wskazaniem na Napoli.
Właśnie ze względu na to, że chcą się przełamać. Nie jest to jeszcze zespół o charakterze trenera Gattuso, który jest wielkim wojownikiem, teraz ma duże problemy z oczami, widzi podwójnie, szybko się męczy, a i tak jest na każdym treningu, w trakcie meczów się nie oszczędza. Jeżeli oni też szczyptę chociaż charakteru przejmą wreszcie, bo do tego też Gattuso dąży, on mówi, że no jesteśmy na YouTubie, to mogę powiedzieć, że <laughs> gramy dobrze, tylko jak mamy pieprz w dupie. I jeżeli tego pieprzu Napoli nie zabraknie, a myślę, że po tych trzech słabych meczach nie powinno zabraknąć, to sobie poradzą.
No skoro już o trójce mowa, no to też nasuwa się od razu podium, na które Napoli ma szansę wskoczyć, jeżeli to spotkanie wygra. To chyba niezwykle ważne w walce o tę Ligę Mistrzów. Grazie w imieniu Napoli i swoim i przechodzimy do Juventusu i Udinese teraz. Tutaj faworytem chyba dość mocnym i oczywistym jest Juventus, ale być może ty inaczej obstawiasz te spotkania.
No Juventus w teorii jest faworytem, ale Juventus też był faworytem z Fiorentiną, gdzie sam byłem przekonany, że to już jest ten moment po meczu z Barceloną w Lidze Mistrzów, po meczu zremisowanym, ale po dobrej grze Juventusu z Atalantą, po meczu najlepszym w sezonie wygranym 4-0 z Parmą, nagle przychodzi najwyższa w historii porażka na Allianz Stadium w Lidze 0-3 z Fiorentiną. No też Juventus był faworytem, z Crotone zremisował, z Hellasem zremisował, z Benevento zremisował. Juventus, Andrei Pirlo jeszcze nie ma tego genu takiego cwaniactwa, my to często mówimy cynizmu, żeby jednak po prostu tą siłą zespołu wygrywać. Ale Juventus, tak jak zawsze się mówiło, że nie gra dwóch meczów z rzędu słabych, bo tak się mówiło, gdy trenerem był szczególnie Massimiliano Allegri, to wówczas oznaczało to, że jak jeden mecz przegrają, to potem będzie seria kilkunastu bez porażki albo kilkunastu z rzędu zwycięskich. Teraz tego nie ma. Teraz jest to Juventus bardzo nieprzewidywalny, bo wygrali tylko dwa mecze z rzędu w lidze, no ale że ostatni przegrali 0-3, to myślę, że się zdołają odbudować, chociaż z drugiej strony, bo zaczęliśmy od Premier League, a teraz jesteśmy w Serie A, to spadek z Premier League Watfordu sprawił, że Udinese jest w tym sezonie bardzo silne, bo nagle zespół, który był takim może nie piątym kołem u wozu, ale jednak takim już starszym, ale nieco odtrąconym dzieckiem odsuniętym, zyskał na wartości, bo Watford jest w Championship, Udinese kilku piłkarzy stamtąd dokoptowało i nagle mamy zespół, który w ostatnich latach bronił się przed spadkiem, a w ataku Kevin Lasagna, reprezentant Włoch, Stefano Okaka też powoływany do kadry, Gerard Deulofeu, Ignazio Pussetto. No jest to ekipa bardzo mocna z przodu, więc tutaj spodziewam się bramek, ale tak myślę, że bezpiecznie po prostu wybiorę Juventus, bo po tym 0-3 z Fiorentiną, no tamta chęć odegrania się, no też nie zapominajmy, że oni w tym samym dniu, w którym grali z Fiorentiną, powiedzmy przegrali w Trybunale sprawę z Napoli. Nie byli stroną, ale jednak punkty 3 im odebrano, więc w dzień stracili 6 punktów, coś co nie mieściło się w głowie, więc tak jak o Napoli mówiłem o tej sportowej złości, to tutaj też tej złości powinno im starczyć, chociaż nie będzie to łatwa przyprawa, bo Udinese w tym sezonie jest mocne.
No tak, Udinese traci bardzo mało goli. Mhm. No to dobra, to już w takim razie ty wspomniałeś o Championship, a ja bym przeszła do...
Włoskiej Championship.
Dokładnie. Tutaj chciałam powiedzieć segunda, ale tutaj to źle bym powiedziała. Czyli przechodzimy do Serie B i tutaj istne polskie szaleństwo, bo rozpatrywać będziemy mecz, w którym tych Polaków dwóch jest po jednej stronie, dwóch po drugiej. To naprawdę sporo, to w ogóle dość taki popularny kierunek wśród polskich ligowców. A oczywiście mówimy o meczu.
Salernitana Pordenone i rzeczywiście jakby w ostatnich latach polski mecz, bo właściwie w ostatnich latach w Serie A co drugi mecz powiedzmy był takim polskim meczem, bo tych Polaków było nawet pod 20.
Nie wiedział, domyślił się po tych czterech Polakach.
Teraz mamy 13 Polaków w Serie B i tak naprawdę tutaj też tych polskich meczów jest cała masa. I Salernitana, można powiedzieć, jest taką rewelacją tego sezonu, bo są liderem i też być może trochę w Polsce zapomniany, ale pierwsze skrzypce gra tam Tomasz Kupisz. To nie jest przypadek, bo trenerem Salernitany jest Fabrizio Castori i często mówi się, że ktoś jest synkiem jakiegoś trenera, to Tomek Kupisz ewidentnie jest synkiem Fabrizio Castorego, bo już nie pierwszy
Ale on był synkiem aż 10 klubów, to jakiś kompletny rekord.
raz. Ale to jest akurat specyfika Serie B, bo tam pół ligi gra o awans, cała liga boi się przed spadkiem, no chyba że mamy tam nagle wielkie firmy, które spadały jak Bologna, Torino, Sampdoria, to wtedy są pewniacy do awansu, ale zazwyczaj jednak trudno cokolwiek przewidzieć. Zdarzało się, że ktoś wchodził z Serie C do B i od razu do A, tak jak teraz chce zrobić chociażby Monza Berlusconiego, więc to jest liga bardzo trudna do wytypowania, bardzo trudna do wygrania. I też przez to piłkarze podpisują kontrakty na rok, no bo nie wiedzą, czy nie spadną, klub nie wie, czy awansują i wtedy chcieliby być może wymienić na nieco lepszych zawodników, więc stąd ta specyfika, ale kiedyś z Tomkiem o tym rozmawiałem i jakby on tej kariery na karierę ekstraklasową by nie zamienił, bo i pieniądze podobne, a niekiedy może nawet większe, ale też przede wszystkim życie. No kto nie chciałby przez 10 lat żyć we Włoszech, a też patrząc na ostatnie chociażby miejsca pobytu Trapani, słoneczna Sycylia, gdzie budzisz się rano, widzisz sycylijskie wybrzeże, teraz Salerno.
<laughs>
Miałem okazję tam być 2 lata temu na wybrzeżu Amalfi, w sumie najmniej turystyczna, ale przez to najfajniejsza do mieszkania miejscowość, bo bardziej oblegane jest Sorrento czy Amalfi, ale takie spokojne, nadmorskie, zielone, no wypada tylko Tomkowi pozazdrościć, a gdyby jeszcze weszli do Serie A, no to po tych 10 klubach, po 8 latach od debiutu w Serie A, bo debiutował w Chievo w meczu, co ciekawe, pożegnalnym Javiera Zanettiego, na pół godziny wszedł z Interem w barwach Chievo, no to byłaby to historia niesamowita i tego mu bardzo, bardzo życzę. I też myślę, że Salernitana tutaj jest faworytem, ale może, żeby było bezpiecznie, to tak X-em się podeprę 1x. No a z drugiej strony też Polacy, chociażby Musiolik, który myślę, że od razu zaznał tego, co znaczy być piłkarzem we Włoszech, bo u nas Spoglądamy na pierwszą ligę, czasami nawet interesując się piłką nie do końca rozpoznajemy twarze zawodników, czy no nie są oni tak eksponowani, a Włochy mają tę specyfikę, czy grasz w Serie C, czy grasz w Serie B, czy grasz w Serie A, no to dla tej lokalnej społeczności jesteś herosem, bohaterem, bogiem i myślę, że po tych trzech bramkach z rzędu w listopadzie Musiolika, no to już czytałem nagłówki, bomber z Polski, <laughs> wielki napastnik, kolejna polska strzelba, porównania do Piątka.
Kimś. Tak, krążą słuchy, że chcą go kupić tam za 1 000 000 euro, bo na razie jest tylko wypożyczony.
No tak, i myślę, że go wykupią i o ile Pordenone było taką niespodzianką rok temu, bo awansowali pierwszy raz do Serie B, grali baraże o Serie A, nie udało się awansować, pewnie nawet lepiej, bo oni jeszcze nie byli gotowi na Serie A, grali też na stadionie Udinese, żeby zyskać licencję. Teraz już mają swój obiekt odremontowany, więc lepiej tak poczekać, rok, dwa, trzy dopiero awansować, czego chłopakom życzę, bo im więcej Polaków w Serie A, tym lepiej.
Życzę Ci, żeby ten i Państwu oczywiście też, wszystkim bez wyjątku, żeby ten rok był dużo spokojniejszy i lepszy, skoro już wspomniałeś o COVID-zie.
Tak, i do zobaczenia na stadionach, żeby już gdzieś tam polecieć.
Tak, no właśnie, no właśnie. Nawet z tym piwkiem i ze słonecznikiem, i żeby wszystko wróciło do normy i było ekstra. Piotrek, bardzo Tobie dziękuję za wszystkie Twoje eksperckie opinie, za to, że podzieliłeś się z nami swoją ogromną, przepastną wiedzą, a Was wszystkich oczywiście zachęcam do tego, żebyście pisali w komentarzach, co na ten temat myślicie, czy zgadzacie się z Piotrkiem, czy może macie jakieś zastrzeżenia do jego opinii. I oczywiście pamiętajcie, że z kodem YouTube 600 600 zł bez ryzyka. Do zobaczenia wkrótce. Wszystkiego dobrego. Dziękuję bardzo jeszcze raz. To był trzeci odcinek programu Pogadajmy o typach. Dzień dobry już po raz trzeci. A, żartowałam. A kota miałeś pokazać. Kici, kici, kici. Szybciej.
Ciao, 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 ciao.
Ciao, o, ciao, właśnie miało być.
Ciao, ciao, ciao.
Ciao, ciao, bello.